Witam serdecznie. Nasz kolejny aceranek i znowu trudny temat. O czym dzisiaj będziemy mówili? Ano dzisiaj opowiemy o nowoczesnym Kościele. Tak, funkcjonuje taki zwrot, jest popularyzowany, coraz częściej jest spotykany i znam pastorów, którzy zupełnie świadomie brną właśnie w organizację nowoczesnego Kościoła. Cóż to takiego jest ten nowoczesny Kościół? Ośmielam się stwierdzić, że jest to jedno z najbardziej sprytnych oszustw, jakie diabeł sprzedał w ostatnich dziesiątkach lat Kościołowi. W Polsce to raczkuje, ale w Stanach Zjednoczonych widać już owoce tego nowoczesnego chrześcijaństwa, czyli pozamykane na cztery spusty kościoły. Czym się charakteryzuje nowoczesny Kościół? No i tu mamy pewien problem, dlatego że z pozoru wszystko wygląda pięknie. Ponieważ nowoczesny Kościół eksponuje miłość. Miłość, którą się odmienia przez wszystkie przypadki, która jest wielka, wspaniała, dotyka wszystkich, ale tak naprawdę unika się zdefiniowania, czym ta miłość jest. Oczywiście jest to świadomy zabieg, ponieważ jeśli będziemy mówili o Bożej miłości, tej biblijnej, no to ona natychmiast mówi o grzechu, natychmiast mówi o krzyżu, natychmiast mówi o cierpieniu Zbawiciela, natychmiast mówi o tym, że Bóg kocha człowieka, ale nienawidzi grzechu. Ale nowoczesny Kościół nie mówi takich rzeczy. Nowoczesny Kościół mówi: wszyscy do nas przyjdźcie. Wszyscy. Możecie do nas przyjść i znajdziecie u nas miejsce dla siebie. Czy to grzesznicy, czy to homoseksualiści, czy to chrześcijanie również, czy to zwolennicy eutanazji, czy to zwolennicy aborcji. Wszyscy znajdziecie u nas miejsce, bo Bóg wszystkich kocha. Zobaczcie, co za oszustwo. Bóg wszystkich kocha, a więc, uwaga, jeśli wszystkich kocha, to należałoby oczekiwać, że nikogo nie wrzuci do piekła. Ale ponieważ Bóg nienawidzi zła, to w zamian za człowieka do piekła wrzuci grzech.
Tak? Tak Biblia nie uczy. To grzesznicy pójdą do piekła. Z powodu grzechu oczywiście, ale to grzesznicy pójdą do piekła. Nowoczesny Kościół zupełnie świadomie rezygnuje z tej części biblijnego nauczania, która konfrontuje człowieka z grzechem, która konfrontuje człowieka z Bożą prawdą. No niestety muszę użyć znowu tego określenia, ale to jest jak najbardziej budyniowo-kremówkowy Kościół. To jest Kościół, w którym chodzi o to, żeby wszyscy czuli się w nim dobrze. Żeby wszyscy czuli się w nim bezpiecznie, żeby wszystkim było miło i żeby tak naprawdę wobec tych ludzi nie było zbyt wielu oczekiwań. Bo tak naprawdę chodzi o co? Chodzi o to, żebyśmy byli jedno. Musimy zrozumieć jako chrześcijanie, bo ludzie ze świata nie muszą tego rozumieć, chociaż przyznam, że często mają bardziej trzeźwy umysł od chrześcijan. Musimy zrozumieć, że nadchodzi czas, kiedy to na całym świecie odbędzie się, a właściwie już się odbywa, próba zmiany paradygmatu kulturowego. Mówiąc inaczej, zmiana kultury po prostu. To, co było dobre, teraz będzie złe, a to, co było złe, teraz będzie dobrze. W uproszczeniu nieco, ale o to tak naprawdę chodzi. Chodzi o to, żeby zło stało się dobrem, a dobro stało się złem. I to dzieje się w polityce, to dzieje się w szeroko pojętej popkulturze, bo kultury wysokiej praktycznie już nie ma. To dzieje się w polityce, to dzieje się na obrzeżach polityki, w różnego rodzaju organizacjach. To dzieje się w świadomości ludzi, a przede wszystkim w mediach się to dzieje. I Kościół, który dał się zarazić tą straszną diabelską ideologią, na Zachodzie już od kilkudziesięciu lat dał się wciągnąć w sferę właśnie takiej popkultury czy postkultury i świadomie zrezygnował z wielu, a naprawdę wielu biblijnych dogmatów. Dlatego tak łatwo dzisiaj nawet ewangelicznym protestantom bratać się z katolikami przez ekumenizm, bo zrezygnowali już dawno z tego, co bardzo ostro dzieliło biblijnych chrześcijan od katolicyzmu. Oni świadomie z tej różnicy zrezygnowali. Ten podział odrzucili. Jestem przekonany, że są nawet gotowi na to, aby zbratać się na jakichś szczególnych warunkach z Kościołem rzymskokatolickim, no i być może na przykład tworząc Parafię zielonoświątkową Kościoła rzymskokatolickiego, parafię baptystyczną Kościoła rzymskokatolickiego, a może parafię ewangeliczną Kościoła rzymskokatolickiego, parafię luterańską, metodystyczną w ramach Kościoła rzymskokatolickiego. Dzisiaj Kościół rzymskokatolicki kupi to, bo jest tak słaby, że zrobi wszystko, aby wzmocnić swoją pozycję. Nowoczesny Kościół dawno odrzucił Chrystusa. To są tylko pozory. Pieśni, czytanie tekstów. To już przypomina Kościół katolicki, gdzie też śpiewa się czasami bardzo piękne pieśni. Żeby było śmiesznie, niektóre z tych pieśni napisali protestanci. Czyta się przecież fragmenty Bożego Słowa. A więc można usłyszeć Boże Słowo, ale nikt tak naprawdę nie traktuje tego poważnie. Najważniejsza jest liturgia, najważniejsza jest religia, najważniejsza jest jedność, najważniejsze jest dobre samopoczucie. W Kościele rzymskokatolickim to oczywiście przepiękne procesje, no jak ktoś lubi, no ja nie bardzo, ale przepiękne procesje, dymy kadzidlane, kwiatki sypane, figurki obrzucone tam wianuszkami, kwiatkami, złotem, ubrankami, chóry, organy, orkiestry. No każdy niech sobie tam dopisze co chce, bo nie jestem na bieżąco. A kościoły protestanckie, cóż, poszły w innym kierunku nieco. Dymy, światła kolorowe, błyskające, flesze różnego rodzaju, głośna muzyka, często muzyka, która wprowadza w trans ludzi. Cóż jeszcze? To na przykład taniec na rurze ku uwielbieniu Pana Jezusa. Widziałem na własne oczy. Nie mogłem uwierzyć. Nie mogłem uwierzyć, co za idiota to wymyślił. No jeśli to diabeł, no to wiedział, co robi. Ale co za idiota pastor to wprowadził do kościoła. A więc dzieje się dla zmysłów, dzieje się dla serca, ale nic nie dzieje się dla ducha, nic nie dzieje się dla duszy. I później nie dziwmy się, że chrześcijanie dali się dosłownie związać strachem, przerażeniem i zamknęli się w swoich domach, bo wszechmogący wirus wkroczył, a wszechmogący Bóg już nie jest wszechmogącym Bogiem. Nie dziwmy się. Z czekolady robi się czekoladę. Z kremówki zrobisz tylko dobre ciastko. Jeżeli wychowaliśmy, czy właściwie nie my, ale jeżeli Kościół wychował sobie pokolenie, które bardzo zwraca uwagę na to, jak jest ubrane, jak ładne garnitury nosi, jak drogie ciuchy nosi, jak ładnymi samochodami jeździ, jak piękne budynki stawia, no to mamy czekoladowych żołnierzy, którzy się do niczego nie nadają.
I którzy tak naprawdę, sami nie zdając z tego sobie sprawy, ale są sługami tego świata, wpisali się w kontekst tego świata i ci ludzie, jeśli się nie nawrócą, nie narodzą się na nowo, nie obudzą się do nowego życia, to idą na śmierć. Nie dyskutujemy tu o kwestii zbawienia, tylko mówimy tutaj po prostu, że ten Kościół umrze, bo musi umrzeć. I nikt nad nim się nie pochyli. Wiecie, że najbardziej tragiczne jest to, że nawet sojusznicy tego Kościoła z tego świata będą się cieszyć ze śmierci tych ludzi, tych instytucji. Nikt nad nimi się nie pochyli. Nad nimi się pochylają tylko tacy wariaci jak ja, czy mnie podobni, którym zależy na tym, żeby Kościół nie zginął. Ale właśnie ci ludzie są największymi wrogami tych, którzy mówią im prawdę. Nowoczesny Kościół jest największym nowoczesnym oszustwem, jakie zdarzyło się temu pokoleniu. Jak słyszycie nowoczesny Kościół, to natychmiast uciekajcie. Natychmiast uciekajcie, bo wpadniecie w sidła, z których nie będziecie mogli się wydobyć. Znam ludzi, którzy kiedyś głosili prawdziwą, żywą Ewangelię. Sam nawet musiałem ich strofować, żeby nie przesadzali. Dzisiaj są apologetami nowoczesnego Kościoła i mówią rzeczy, których wstyd słuchać. To właśnie robi z ludźmi wierzącymi ideologia nowoczesnego Kościoła. Nie teologia, ideologia. Dlatego, że nowoczesny Kościół to jest sprawa ideologii, a nie teologii. Teologia jest niezmienna, biblijna oczywiście, jest niezmienna. Jeśli ktoś chce jej słuchać, jeśli ktoś chce nią się w jakiś sposób kierować, to wystarczy, że sięgnie po opracowania teologiczne z okresu 2000 lat i znajdzie mniej więcej to samo. Akcenty mogą być różnie złożone, ale to, co niesie ze sobą nowoczesny Kościół, nie ma nic wspólnego z teologią. To jest zwyczajna ideologia. Ideologia liberalno-lewicowa, troszeczkę podlana biblijnym sosem. I mamy nowoczesny Kościół. Nowoczesny Kościół tworzy ludzi, którzy przestają cokolwiek odczuwać. Ja wiem, co mówię. Ci ludzie przestają cokolwiek odczuwać. Oni są formatowani. Ma być pewien wzorzec takiego nowoczesnego chrześcijanina, który nawet jeśli zobaczy, że są rzeczy, które są niewłaściwe, to ma milczeć. Ma milczeć. Dlaczego ma milczeć? No bo miłość. No bo miłość się liczy, no bo miłość jest najważniejsza. Osobiście znam człowieka, którego podziwiałem przez lata.
W jakimś sensie można powiedzieć, że był w początkowym okresie mojego życia wzorem, na którym się w jakiś sposób fokusowałem. I dzisiaj ten człowiek mówi, że do jego kościoła mają przyjść wszyscy tęczowi. Że to jest dla nich miejsce. To wcale nie jest śmieszne. To jest przerażające. To jest tak głęboko przerażające, że kiedy nad tym się zastanawiam, to zadaję sobie pytanie, co z tym ludziom się stało? Gdzie popełnili błąd? Bo oni są przekonani jeszcze do tego, że mają rację. Gdzie popełnili błąd? Gdzie zarazili się tą straszliwą chorobą niewiary, pogardy dla Bożego Słowa? Co się stało w ich życiu? Jeżeli będziemy fundować sobie taki kościół w naszym kraju, to oczywiście będzie to kościół, który będzie największym wrogiem przebudzenia. Zobaczycie, że największym wrogiem przebudzenia duchowego w naszym kraju będzie ten umierający Kościół. On będzie gotów na wszystko. Ci ludzie będą się sprzeciwiać w każdym miejscu, w każdym czasie i w każdych okolicznościach przebudzonemu Kościołowi. Raz, że ci ludzie naprawdę wierzą w to, co mówią, a to, że to jest oszustwo, to już tego nie widzą. Dwa, że ci ludzie tracą wszelkie wpływy. To dzieje się w tempie już geometrycznym. Tracą wszelkie wpływy, tracą władzę. Swego czasu, to jest oczywiście ze świata porównanie, swego czasu w Polsce pewna gazeta miała taką pieczątkę, można powiedzieć, moralności i duchowości społecznej narodu. To była Gazeta Wyborcza, ale Gazeta Wyborcza zbankrutowała. Po prostu wszystkie jej kłamstwa, wszystkie jej manipulacje wyszły na wierzch. Ludzie się od niej odwrócili. Czego należałoby oczekiwać? No jakiejś świeckiej pokuty, przyznania się do błędów, pojednania się z ludźmi. Nie. Oni brną po dziś dzień w przekonanie, że są jedynymi prawdziwymi, rozumnymi ludźmi i nienawidzą Polski, nienawidzą Polaków. Są największymi wrogami kraju, który przecież pozwala im funkcjonować, zarabiać pieniądze. I tak właśnie będzie z Kościołem, który upada. Będzie największym wrogiem przebudzenia, największym wrogiem przebudzonego Kościoła, dlatego że wszystko traci. I to już jest rzecz, której nie da się cofnąć. Oni w to oczywiście nie wierzą, ale nie szkodzi. Pytanie, w co ci ludzie wierzą w ogóle, bo to jest też istotna sprawa. Ludzie, uciekajcie od nowoczesnych kościołów. One was po prostu usidlą, zrobią wam w sercu pustkę, w głowie siano, zabiją waszego ducha.
I będziecie jak takie wyprodukowane sztucznie istoty, z góry zaprogramowane, bez żadnych uczuć, bez własnego niezależnego myślenia. Staniecie się po prostu niewolnikami. Wierzący ludzie są wolnymi ludźmi. Są i muszą być, bo takimi uczynił ich Chrystus. I ci wierzący ludzie z własnej, nieprzymuszonej woli, tak jak Chrystus to uczynił, z własnej, nieprzymuszonej woli oddają siebie do dyspozycji ludziom, a przede wszystkim do dyspozycji samego Chrystusa. I to jest piękne, i to jest święte, i to jest wspaniałe. Taki jest przebudzony Kościół. Wolny, radosny i męczeński. Amen.